Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie o poranku, z uśmiechem, z radością, z energią. Mam nadzieję, że dokładnie tak samo Wy się dzisiaj czujecie pełni radości, energii i chcecie wsłuchać się w słowa, które chcę Wam przeczytać. Będziemy się zastanawiać, rozmyślać, rozważać nad istotnymi moim zdaniem słowami. Posłuchajcie. Człowiek może zmienić bardzo dużo, lecz popełnia błąd, sądząc, że potrafi zmienić wszystko. Stanisław Staszic. No właśnie, czy tak rzeczywiście jest w naszym życiu, że my naprawdę myślimy, że możemy zmienić wszystko? Może i tak jest czasem, że kiedy jesteśmy, myślę, młodzi, to bardzo często nam się wydaje, że świat leży u naszych stóp, jesteśmy w stanie zmienić wszystko i każdego, i nas samych po prostu przemienić w nadludzi niemalże. Ale tak naprawdę, kiedy trochę ochłoniemy, kiedy trochę dojrzejemy, to nagle dochodzimy do wniosku, że chyba rzeczywiście nie jesteśmy w stanie zmienić wszystkiego, choć jesteśmy w stanie zmienić bardzo dużo. Co to bardzo dużo oznacza? Dla mnie oznacza to bardzo dużo. Oznacza to, że jesteśmy w stanie zmienić tak naprawdę samych siebie. Kiedyś słyszałam podobne słowa do tych: chcesz zmienić świat, zacznij od samego siebie. No właśnie. I nie jesteśmy czasem w stanie wpłynąć na politykę, nie jesteśmy w stanie czasem wpłynąć na pogodę, nie jesteśmy w stanie wpłynąć na okoliczności, które nas spotykają, na jakieś wypadki losowe. Nie jesteśmy w stanie na to czasem wpłynąć. Nawet czasem nie jesteśmy w stanie wpłynąć do końca na swoje zdrowie. Czyli tak do końca nawet na siebie nie mamy wpływu, natomiast możemy zmienić siebie tak w środku. Możemy obudzić się pewnego dnia, może to jest akurat właśnie ten dzień, i możemy sobie pomyśleć, no nie chcę już tak dłużej żyć, chcę coś w swoim życiu zmienić. I to jest właśnie moment, w którym tak naprawdę możemy zmienić bardzo dużo. Tak jak powiedział Stanisław Staszic, nie możemy, zobaczcie, cały czas sytuacja wokół nas może się nie zmienić, ale kiedy my się zmienimy, kiedy my tak naprawdę przemienimy nasze życie, kiedy to my podejmiemy decyzję w środku, tak, chcę być bardziej radosna, tak, chcę być bardziej aktywna, tak, chcę wychodzić bardziej do drugiego człowieka, tak, chcę komuś po raz kolejny zaufać, to nagle świat, mimo tego, że się nie zmienił wcale, mimo tego, że jest taki sam, to możemy na niego patrzeć w zupełnie inny sposób, poprzez to, że my sami siebie zmieniamy. Czyli tak naprawdę nie możemy zmienić wszystkiego, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale możemy zmienić bardzo dużo. Możemy zmienić nas samych. Tego dzisiaj Tobie i sobie życzę, żebym ciągle miała otwartość na zmiany, żeby ciągle mi się chciało pracować nad samą sobą, żeby ciągle było w środku we mnie takie poczucie, chcę być lepsza, chcę jeszcze lepiej, chcę jeszcze bardziej, chcę jeszcze więcej się uśmiechać, chcę być jeszcze bardziej radosna. To nie jest koniec. Ja ciągle się mogę zmieniać, ciągle mogę dążyć do tego, żeby być lepszym człowiekiem. Dlatego dzisiaj właśnie życzę Tobie, żebyś podjął taką decyzję. Jeżeli Ci się to uda zrobić, no to w ogóle będzie to coś niesamowitego, ale chciałabym naprawdę, żebyś po pierwsze sobie uświadomił, w życiu nie jesteś w stanie zmienić wszystkiego, ale to, na co masz wpływ i to, co możesz zmienić, to jesteś Ty sam. Zachęcam Cię dzisiaj do takich rozmyślań. Jeżeli chcesz się podzielić jakąś myślą odnośnie tego, co właśnie zostało powiedziane w tym odcinku, to zachęcam Ciebie do komentarza. Zachęcam Odpowiedz na to pytanie, czy rzeczywiście mogę zmienić siebie? Jeżeli chcesz, to oczywiście zachęcam Cię do dyskusji właśnie w komentarzach pod tym filmem. Życzę Ci dobrego dnia, pełnego zmian. Pełnego zmian na dobre. Tego Ci życzę. I uśmiechu. To takie dwie rzeczy, z którymi chciałabym Cię dzisiaj zostawić o poranku i z którymi chciałabym, żebyś cały ten dzień właśnie przeszedł właśnie z tymi dwoma rzeczami. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci dobrego dnia. Małgorzata Kospin.